Witam serdecznie na moim kanale. Dzień dobry się z Państwem i zapraszam do czytania Tarota na grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi. Zapraszam wszystkich, a zwłaszcza zapraszam zodiakalne koziorożce. Jest to czytanie dla Was. I na wstępie chciałabym przeprosić wszystkich za opóźnienia. Chciałabym przeprosić osoby prywatne, jak i Was tu wszystkich hurtem zebranych na moim kanale i niniejszym proszę o wybaczenie, o wyrozumiałość i o wsparcie. I zapraszam Was już do czytania Tarota na grudzień, koziorożce. Zobaczymy, cóż to tarot prognozuje dla Was. Zobaczymy. Pierwsza karta to będzie Wasza najważniejsza sytuacja, najważniejszy temat w grudniu, bądź Wasza energia, energie w grudniu, jakie będą Wam towarzyszyły, Wasze nastroje, tak, bądź wyzwanie. Zobaczymy. Pierwsza karta dla koziorożca. Co tutaj dla koziorożca? O Jezu. Ech. Hmm. Może być to taka sytuacja, że koziorożcu albo, albo Ciebie jakaś przeszłość tutaj dopadnie i, i, i w związku z tym coś Cię tu dopadnie, jakaś przeszłość, takie mam wrażenie, albo jakieś nałogi, albo coś tutaj, jakaś namiętność będzie tego rodzaju, że, że trudno Ci będzie wytrzymać, tak? Że będzie, będzie to dla Ciebie w jakiś sposób destrukcyjne, jakaś namiętność, która będzie, namiętność bądź, bądź przeszłość, która Cię dopada i która jest bardzo destrukcyjnym przeżyciem, bym powiedziała. Zobaczymy, zobaczymy, co odchodzi. Koziorożce, co tutaj odchodzi? Odchodzi osoba. Odchodzi osoba, z którą być może wiązaliśmy jakieś nadzieje, w którą inwestowany był nasz czas, nasze być może uczucia, może pieniądze. To może odchodzić jakaś osoba, jakaś relacja, jakiś romans. Może też być to jakaś, jak, jakaś praca, jakaś pasja, coś związanego z naszą pasją, gdzie się wykazywaliśmy charyzmą, jakimś takim właśnie osobistą pasją, tak zaangażowaniem. Może okazało się, ta pasja, ten nałóg, ta pasja, ta przeszłość jest w jakiś sposób dla nas no, destrukcyjna, tak? Czujemy się zdruzgotani w jakimś sensie. Zobaczymy, jak to dalej będzie się u Ciebie kształtowało.
Może być tu też definitywny koniec, tak? Jakiejś relacji, znajomości. Zobaczymy, jak się dalej to będzie. Może być też wyjazd jakiś tutaj odwołany dla niektórych koziorożców, a zobaczymy, jak się będzie to kształtowało dalej u Ciebie. Ojejciu, no tutaj są jakieś strachy, iluzje, lęki, przeżywanie bardzo, trwanie w takim, o, trwanie w, w strachu, takie pogrążenie się w strachu, pogrążenie się w lęku, w strachu, jakieś takie nawet stany, bym powiedziała, mocno niefajne momentami, nieświadomość, niewiedza, co będzie dalej, jak sobie poradzę, czy ktoś przyjdzie, wróci, czy nie wróci. No, bym powiedziała, taka duża niewiadoma, tak? Nie, nie wiadomo, co ze sobą zrobić, albo z jakimś tematem, albo jak ugryźć to, albo czy to, co, co z tym dalej, co z tym fantem dalej. Mogą pojawić się jakieś nałogi u Was. Myśli, które są naprawdę myśli, albo komunikacja, która do, do Was dociera, jest w jakiś sposób kłamliwa, niejasna, nie dość jasna, co powoduje jeszcze bardziej Wasze w jakiś sposób tutaj poczucie, że, że wszystko się wali, tak? Zobaczymy jak, a to, to nie musi tak być, zaraz, więc koziorożce spokojnie. Zobaczymy, jaki będzie koniec tej sytuacji, bądź, bądź w grudniu, bądź grudzień, czym się dla Was zakończy, koziorożce. Grudzień się dla Was zakończy i zakończy się bardzo dobrze. Ta sytuacja bądź grudzień zakończy się dla Was bardzo dobrze. No tu pokazuje się, że coś odchodzi od nas, to tak jak mówię, jakaś osoba, relacja, znajomość, pasja, awans, robota jakaś, tak, jakieś nasze osobiste zaangażowanie. W związku z tym czujemy się w jakiś sposób zdestabilizowani i to tak mocno, coś, coś mocno ryp, rypnęło. Może to się objawiać jakimś dużym strachem, lękiem. Może też jakaś brawura się bardzo źle skończyła dla nas, tak? Dla niektórych, więc uważajcie koziorożce w podróży, chociaż tu pewne rzeczy już odchodzą, ale karty się tak poukładały, więc uważajcie w podróży, bo jakaś brawura e, może się zakończyć niefajnie, tak? I później no, będzie jakiś problem, a jakaś sytuacja będzie niewiadoma, którą trzeba będzie pokonać, ale to pokazuje się wówczas jakiś rehabilitant, osoba młoda, która w jakiś sposób na, nam tutaj pomoże, nas ratuje, ale po co te klimaty, tak?
Chodzi o to, że jest tu jakaś destrukcja, zakończenie, coś nas przygniata, paraliżuje z powodu jakiejś przeszłości, to może być koniec jakiejś relacji, ktoś odchodzi albo odwołany wyjazd nieudany. Nie wiadomo dalej, co z tym fantem. Pogrążamy się w jakichś lękach, utopii, strachach, ułudzie. Może okłamujemy sami siebie, nie wiemy, co z tym dalej zrobić. Natomiast pokazuje się, że tak czy inaczej, jeżeli ktoś odszedł, to może wrócić z powrotem i postarać się znowu wkupić nasze, w nasze łaski, pojawić się, wypłynąć znowu, tak? Natomiast jeżeli to, ta osoba nie wraca, to tak czy inaczej jakby udaje nam się przekroczyć te tamy, tak? Udaje nam się jakiś mrok na szczęście przekroczyć i wypływamy na szersze wody, gdzie odchodzimy od jakichś niefajnych, destrukcyjnych klimatów, od jakiejś przeszłości, od jakichś, nie wiem, nałogów, strachów, lęków, kompleksów i zaczynamy kierować, zaczynamy stać mocno przy ziemi, na ziemi, zaczynamy patrzeć na swój interes, zaczynamy dobrze liczyć i przeliczać, co nam się opłaca, tak? Zaczynamy, bym powiedziała, rozumiemy, że musimy coś od nowa zbudować, ale to jest tak, że bardzo się cenimy, zaczynamy się cenić i za jakieś nasze działania patrzymy, czy, czy jeżeli w coś inwestujemy, tak, to czy nam się to zwróci. Czyli po prostu zaczynamy dbać o swój interes. Tak bym to koziorożce powiedziała. Jakieś tutaj tamy tej niejasności, tak, zostają przez Was przekroczone, pokonane, bym powiedziała. I wracacie w swoją energię. Zobaczymy, o czym koziorożec nie wie w grudniu. O czym koziorożec nie wie. No właśnie. Koziorożcu. Ty nie wiesz, że ktoś pała jakąś zemstą, że ktoś nie ma wobec ciebie jakichś uczciwych zamiarów. Jeżeli ktoś odszedł, a ty, może być taka sytuacja, że dla niektórych koziorożców ktoś odszedł, zniknął z twojego życia, ty możesz nie wiedzieć, możesz się strasznie martwić i może nie, możesz nie być świadoma, świadomy, dlaczego, tak? I w związku z tym możesz karmić się różnymi scenariuszami, że, że może to przeze mnie, a jakbym nie, nie powiedziała tak, to tak, a jakbym nie zrobiła tego, to na pewno by się tak nie stało. I żyć w takiej ułudzie, w takim kłamstewku. A prawda jest taka, że jeżeli ktoś zniknął, to jakby od razu miał złe zamiary wobec ciebie i ty tego nie wiesz, tak? I w związku z tym sobie tutaj wyobrażasz, że to wszystko twoja wina i w ogóle. I ta Hiroshima to przeze mnie. A prawda jest zupełnie taka, że ktoś nie miał dobrych intencji wobec ciebie.
To jest tak, jakby ktoś nie docenił w ogóle Twojej osoby, Twojego potencjału, tego, co Ty oferujesz, tak? Tylko z góry miał takie założenie, że no właśnie, sobie tam pokroi tak, jak mu się zachce, tak? Sobie tak przyrządzi, tak jak mu się zachce, tu popieprzy, tam posoli, a później to tam, no właśnie, będzie co z tego, czy nie będzie, wyjdzie co z tego, czy nie wyjdzie. Jakby od razu takie w założeniu niefajne klimaty. I to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia jest taka, że, że nie wiesz, że w ogóle tutaj ktoś, pominąwszy, czy ktoś z Twojego życia odszedł, tak? Czy po prostu chodzi o to, że jakaś Twoja taka osobista odwaga, stawianie na ten moment, coś tu się podziało, że Twoja odeszła, chowa się na ten moment jakaś Twoja osobista odwaga takiego brania się z życiem za bary i stawania face to face z życiem, tak? I ponieważ czujesz się w jakiś sposób zdruzgotana, et cetera, to może nie wiesz o tym, że ktoś tutaj bardzo nad tym pracował, tak? Bardzo tutaj Ci szkodzi, bardzo Ci ktoś tu szkodzi. Może tego nie wiesz i, i może się po prostu dowiesz, tak? Może coś wypłynie właśnie na wierzch. Ale to jest taka historia, że wbrew pozorom, to jeżeli wypłynie na jaw ta, taka wiadomość właśnie, że ktoś Ci tutaj szkodzi, bo przy piątce mieczy to raczej wypływa na wierzch zawsze, to widać, wcześniej czy później widać, że ktoś jest dla nas fałszywy, źle nastawiony, wrogo, że pod nami dołki kopie. Przy piątce mieczy wcześniej czy później będzie to widać bardzo dosadnie. To wbrew pozorom taka, takie sprawy tu wypływają i to, to przestaje Cię załamywać, tak? To, to działa na Ciebie jako jak takie, bym powiedziała, deszcz uzdrowienia, tak? Nagle zaczynasz trzeźwieć, że tak powiem. Wychodzisz z jakiejś tam ułudy, czy burzysz jakieś swoje stare schematy myślowe i taka jakby początkowa porażka powoduje, że ubierasz się w swoją energię i zaczynasz kombinować na swoją korzyść, tak? Zaczynasz zupełnie in, inaczej grać, tak jakbyś przechodziła zupełnie na inny plan filmowy, tak? Jest to z korzyścią dla Ciebie. A zobaczymy, czego nie robić koziorożcu w grudniu. Czego w grudniu nie robić?
Karty mówią o tym, że e, powinnaś sobie pozwolić, e, nie powinnaś blokować, tak? Mamy to w przeszkodzie. E, nie żyj, nie żyj w niezgodzie z, ze swoimi uczuciami, ze, swojej sercem, ze swoim sercem. Nie staraj się, jeżeli ktoś odchodzi, nie staraj się tego zablokować, zatrzymać, bo to będzie działało na Twoją niekorzyść, tak? Przestań się jakby łudzić czymś, żyć w jakiejś ułudzie, przestań się też dawać sama karmić i komuś jakimiś frazesami karmić. Zacznij myśleć o sobie, zacznij kombinować, co Ci się opłaca, stań mocno na ziemi. No i właśnie nie, nie, nie zatrzymuj kogoś, tak? Nie zatrzymuj kogoś, ale też Ty nie trwaj w sytuacji, nie chciej zawisnąć w sytuacji, która Ci nie służy, tak? Nie, nie blokuj, bo tutaj a, no, trzeba opuścić jakieś, jakieś pole, trzeba tutaj opuścić, tak? Zobaczymy, co wobec tego robić. Co wobec tego robić? Co robić koziorożcu w grudniu, bądź w jakiejś tej konkretnej sytuacji grudniowej? Nie bać się innowacji. Absolutnie tutaj się nie bać innowacji. Nie bać się robić tak, jak tobie w duszy gra, nawet jeżeli otoczenie miałoby być zadziwione, zszokowane <laughs> i nawet w jakiś sposób wystraszone, czy nie dowierzać Tobie, Twojej energii, Twoim jakimś pomysłom, czy, czy, czy cokolwiek, to jakby karta mówi o tym, że walcz tutaj o swoje jakieś marzenia, dokonuj jakichś swoich innowacji, swoich nowych rzeczy. Nie bój się być jakimś takim pionierem, kimś, kto nadaje nowy rytm, nowy, nowy nurt, kto pokazuje nowe trendy. Jakby warto zerwać ze schematami, tak? Więc tutaj nie blokuj kogoś, jeżeli ktoś odchodzi z twojego życia, nie zatrzymuj, ale też sama nie zostawaj w energii, które są dla ciebie jakieś tutaj niekorzystne, które są rykoszetem dla ciebie, tak? Więc jakby nie bój się zerwać z jakimiś schematami, z, z szablonami, które do tej pory być może w jakiś sposób były twoim udziałem, tak? Zacznij po prostu być niezależna, bym powiedziała myślowo, mentalnie, tak? Niezależna myśl, mentalnie. To jest coś takie hasło dla Ciebie na ten miesiąc grudzień. Zobaczymy.
Ja bym powiedziała, że zerwanie z takimi szablonami, schematami, takie odwaga do innowacji, paradoksem bardzo pomoże Ci szybko sprowadzić się na ziemię i wejść w swoją taką własną energię. No dokładnie. I jeszcze zapytamy, dlaczego ta karta się tutaj pojawiła? Dlaczego ten grubas tutaj? To jest taka sytuacja, że po pierwsze ktoś może właśnie się od Ciebie, bo mamy tutaj króla mieczy, tak, to jest właśnie to, że ktoś mógł być wychłodzony, odizolowany a, i jakby od początku nie być osobą ciepłą i nie mieć, nie mieć w zamiarze być, da, dać jakieś ciepło, tak, a tylko właśnie bardziej była to osoba, która kalkulowała dla siebie i nie, tak, i może to myślisz, że ktoś odszedł, jeśli odszedł bądź odejdzie, to że to przez ciebie, a to nieprawda, ktoś miał od razu taki zamiar. To jest pierwsza interpretacja. Druga interpretacja to jest taka, że e, uważaj, bo może być tak, że ktoś będzie e, chciał ci tutaj pomóc, tak, będzie udawał, że ci chce w czymś pomóc, e, że tutaj e, chce w jakiś sposób cię uleczyć, tak, mamy tutaj gdzie, taką sytuację, gdzie jesteś w dziesiątce mieczy, więc jest to jakaś poczucie porażki, przegranej, jest jakaś taka sytuacja, kiedy czujesz się zapędzona w kozi róg i może zjawić się tutaj właśnie taka osoba, która może grać takiego dobrego wujka, będzie ci chciała pomóc, coś tutaj doradzić, a tak naprawdę będzie miała bardzo złe zamiary, będzie wrogo nastawiona i wcale nie będzie dobrym lekarzem dusz, tak? Ta osoba może wręcz ci tutaj kłamać, wprowadzać ci jakieś tutaj zamieszanie, chaos w twoje życie, niepewne sytuacje, więc dlatego karta mówi, nie tkwi tu, gdzie tkwisz, pozwól sobie na życie zgodnie z własnym sercem, nie blokuj tego, nie bój się innowacji, nie bój się zerwania z jakimiś szablonami, nie bój się mówić swojej własnej prawdy i iść jakby w nowe rzeczy, w nowe środowisko, w takie swoje ja, tak? Bo to szybciej doprowadzi Ci do tej swojej energii, gdzie zaczniesz myśleć po swojemu. Więc e, uważaj na jakichś tutaj dobroczyńców, którzy by Cię chcieli zbawiać, udzielać Ci dobrych rad, mienią się jakimiś Twoimi obrońcami, e, lekarzami dusz, et cetera, bo, e, bo wcale nie są tutaj dla Ciebie e, szczerzy. I zobaczymy jeszcze, koziorożcu, jakież tu karty dla Ciebie. Czułość. Mów do siebie łagodnie, zachowaj w sobie cząstkę dziecka. No bo tutaj może być taka sytuacja, tak? Troszeczkę destroid. Może to jakaś tam chwilowa w grudniu. No bo nie wyobrażam sobie, że cały grudzień, tak? No w końcu tutaj wychodzimy z tego takiego, z jakiejś otchłani. Jeszcze jedna karta.
Granice. No właśnie, ustalaj granice, oszczędzaj swój cenny czas i energię, ustalaj granice, tak? Nie myśl sobie, że jakbyś ty tutaj się ładnie zachowała prosto, no to tu by się tak nie wydarzyło, kto byś by nie odszedł, albo coś by się nie wydarzyło, nie wydarzyłoby się, bo ktoś od razu ma złe nastawienie, tak? Więc ustalaj swoje granice, nie daj sobie tutaj robić mydła z oczu. I jeszcze jedna karta dla Ciebie, koziorożcu. Takie mało świąteczne te czytania. Cisza. Pozwól odpocząć swojemu umysłowi. W ciszy znajdziesz ukojenie, tak? W ciszy znajdziesz ukojenie. Myślę, że to ta karta, ponieważ ona jest tutaj w odwrocie, tak? Chodzi o to, żebyś nie blokowała tego swojego serduszka. Może to serduszko musi po prostu do Ciebie zapukać i powiedzieć Ci, jak to ma tak naprawdę z Tobą być, tak? Nie tkwi tu, gdzie jesteś. Więc myślę, że ta cisza to będzie właśnie w nawiązaniu do tego, że usłysz swoje serce, koziorożcu, tak? Jakaś sytuacja tutaj domaga się zakończenia, ale takiego zakończenia pod tytułem, gdzie będziesz wiedziała, jaka jest prawda i ta prawda może do Ciebie dotrzeć. Może nie być zbyt miła, ale będzie ożywcza i szybko postanowisz zerwać z czymś, co Ci nie służy, z jakimiś starymi schematami i wchodzisz w swoją energię, gdzie zaczynasz kombinować tak, żeby Tobie się wszystko opłacało. Koziorożce, takie karty dla Was. Mam nadzieję, że usłyszymy się jeszcze w grudniu. Wszystkiego najlepszego w grudniu, na święta i tak dalej. A tymczasem dzięki. Pa!